Kochani, numer jeden na mojej liście naszego spotkania nazwałem problem Boga. Że to Bóg jest tym problemem. Że budząc się, jednak mamy sobie uświadomić, że to my stworzyliśmy sobie Boga. To my daliśmy mu moc. <clears throat> Kiedyś mi się przypomniał, przed laty usłyszałem e, taki kapłan e, tego świata e, Wyszyński nowym adeptom, nowym księżom powiedział coś w rodzaju, dokładnie nie pamiętam, że Bóg jest waszym narzędziem, to wy nim władacie. Bardzo trafnie. Tak, ci ludzie są świadomi tych energii, że pojawia się, yy, to nie jest nawet, to nie jest istota, to jest byt, który naprawdę pogardza inkarnacjami, bo ten byt poprzez siłę, którą oddajemy, poprzez światło, którym mu się od, które odda, oddaliśmy mu, staje się coraz potężniejszy. Już nie jest Bogiem Izraela, Bogiem góry, yy, który mówi, który o, opętał Mojżesza, który kazał mu yy, robić Holokaust w swoim yy, plemieniu, które prowadził w przekazie mitologicznym. Ten Bóg się przeobraża wraz z nami. Ten Bóg przeobraża się wraz z duchem czasów. Już nie każe czynić sobie rytuałów z baranka pieczonego, z dzieci, tylko mm, w miarę budzenia się naszej świadomości, naszej inteligencji przeobraża się i dostraja się do ducha czasów. I tu chodzi właśnie o głębokie uwolnienie postrzegania wszelkich światów, wszelkich istot ponad siebie, że tak zaprzeczasz istocie miłości, kiedy w sobie przyjąłeś te kody, nie możesz z nich wyjść. Przyjrzyjmy się <clears throat> wielu pismom ezoterycznym, którzy, czy naukowym, a którzy mówią o bardzo fajnych, pomocnych prawdach, ale na zakończenie mówią: i wszystko jednak powierzam Bogu, opatrzności, że On to wszystko stworzył. I tak zaprzeczasz prawdzie siebie, że to Ty jesteś tą miłością. Niektórzy mówią, że tak, to ten Bóg jest wszędzie i jest we mnie. Okej.
Ale może y, przyjrzyjmy się y, prawdzie, zróbmy coś w rodzaju y, portretu y, psychologicznego y, istoty, którą nazywałeś, że jest to istota. Jakie ma cechy ta energia? Powszechnie najbardziej to, co jest wiadome, to mówi się, przedstawia się ten Bóg, że jest zazdrosny. Jakie jeszcze? Czy zazdrość jest miłością? Nie jest. Jest zaprzeczeniem miłości. Mówisz, że ten Bóg jest w tobie, ale teraz przyjrzyj się uczuciom, że przyjmując takiego Boga, utożsamiając się z demonem Biblii, Jahwe, jakkolwiek go nazwiesz, czy Jehową, przyjrzyj się i wypisz cechy chociażby z tej książki, które mówią ci, jaka, jaki jest ten byt. Jakie ma jeszcze cechy? Studiowaliście t, y, y, tą książkę.
Wszechwładny.
Mściwy chyba to było.
No, no to. M. Mściwy. Ja bym to napisał.
Oceniam.
Okrutny.
Okrutny.
Zachłanny.
Krwiożerczy.
Zachłanny. Żądny. Wła... Władzy. Y, ps, mówcie dalej. Psy.
Psychopata.
Cho. Pata.
Kłamca.
Oszust.
Z. Zabójca. Dzieci. Bóg Holokaustów. E, co jeszcze? Zwodniczy.
No i wojenny taki.
Waleczny. Mówił ludziom, jak, jak mają wojować, jak mają zwyciężać.
Mściwy, karzący.
To już jest.
Groźny.
Ale karzący nie ma, tylko jest mściwy.
Mściwy jest? Jest. E, e, Bóg e, e, mściwy, karzący. Co tam jeszcze?
Srogi. Groźny.
To jest to samo, nie?
E, tak.
To...
Srogi. E, okrutny.
No.
To już jest.
Jest, tak? Jest, dobra. Teraz idziesz do kościoła.
No, bezwzględny jeszcze.
E, e, jest e, właśnie nazistą. Będę karał dzieci do siódmego pokolenia, jeśli mi się sprzeniewierzysz. Słuchajcie, idziesz do kościoła, nawet katolicy nie wiedzą, że ten Bóg ma na imię Jahwe, że jest Jehową, bo w którymś tam momencie wykasowano te imię, e, aby, że to nie godzi się do Boga po imieniu zwracać, a ja jestem Jego sługą. Potem mm, przeobrażano się, mówiono, że to ten Bóg jest w tobie. Ale teraz pytanie, jakim Bogiem ty jesteś i na ile utożsamiasz się e, z tym Bogiem śmierci, który chce żyć ofiarami, który domaga się ofiar, których rytuały prowadzą do, do tego, abyś składał temu Bogu ofiary, abyś składał je w cierpieniu. Bo na tym oparte są religie. Jak się bliżej przyjrzysz, bodajże wszystkie religie oparte są na cierpieniu. Chodzi o to, żebyś cierpiał, czuł się winny. I wtedy ten demon ma wejście w twoją energetykę. Wtedy ma moc. Kochany, kiedy kochasz siebie, kiedy czujesz miłość, ten demon nie ma nad tobą władzy. Jeśli byłby taki Bóg, który miałby władzę, to pierdyknąłby zaraz we mnie gromem i powiedział: Grzesiu, co ty pleciesz, jak śmiesz stawać mi na drodze.
Władzę możesz mu oddać tylko ty sam, wierząc, że taki okrutny Bóg jest nad tobą i że to On stworzył ci ten świat. Ten Bóg zabrał ci twój świat, twoje światło, twoją stwórczą moc. Przypomnij sobie, jak się modliłeś. Boże, jakżem grzeszny, oddaję Ci wszystko, powierzam siebie, swoje ciało, swoją duszę, swego ducha, a Ty daj mi bogactwo, daj mi zdrowie. Zdrowie. I tak zaprzeczaliśmy swojej doskonałości. To nie chodzi o napiętnowanie bestii, bo tą bestię poniekąd my się staliśmy, my się rozczłonkowaliśmy, stając się takim Bogiem. Wchodząc do świątyni, zaślepiałeś swoje boskie oko, swoje serce i nie widziałeś tego. Chciałeś takiej scenografii, chciałeś doświadczyć takiej lekcji w świecie horroru, takiej zabawy, takiej inscenizacji. Teraz przywracasz sobie tę moc, to uwierzenie, że rzeczywiście nie ma Boga poza tobą, ale kiedy nie rozróżniałeś świata strachu, świata ciemności od miłości, wierzyłeś w takiego Boga, bo nie kochałeś siebie, bo nie kochałaś siebie. Kiedy kochasz siebie, umiesz w swoim sercu rozróżnić emocje, umiesz rozróżnić, czym miłość jest. Chciałeś poznać takie emocje, dlatego wszedłeś w cierpienie, dlatego wszedłeś w walkę, dlatego wszedłeś w uniżenie i chciałeś stać się sługą czarnej bestii, którą sobie wyimaginowałeś. Ale ta bestia istniała tylko w twoim śnie. Dlatego ty decydujesz, czy z tego wychodzisz. Kiedyś mi ktoś powiedział, ależ tylu ludzi nie może się mylić, co ty opowiadasz? Przecież kościoły mają tyle wykształconych ludzi. A ja ci mówię, że im więcej masz fakultetów, tym więcej pracy z sobą, z oczyszczeniem programów, którymi te nauki ludzkiego świata były. Bo tak samo w swoim sercu masz swoją złotą świadomość, masz miłość i kiedy tę miłość dajesz sobie, znika z ciebie światło, czarne światło, czarna przestrzeń bestii, której się oddałeś, której powierzyłeś się, ale to była inicjacja tylko na scenie świata śmierci. Naprawdę podążałeś jak, jako hmm, nieboszczyk, doświadczając iluzji świata podziemi, świata Hadesu, w którym to świat, inne światy, które zaprosiłeś, zrodziły ci rodzaj takiej nauki.
Teraz się budzisz, teraz z tego wychodzisz, teraz pokochanie miłością głęboko siebie, to co powiedział Joshua, kochaj każdego tak jak siebie, kochaj, nawet powiedziałem odwrotnie, kochaj siebie samego, bo dopiero tą miłością możesz obdarzyć innych, bo, bo masz w swoim sercu tę miłość. Wtedy tą miłością podnosisz swoją świadomość i już nie wierzysz w brednie kościołów, które mówiły ci, że taki Bóg jest miłością, że Bóg psychopata, że Bóg okrutny, że Bóg zazdrosny, że Bóg żądny władzy, że Bóg, który dał zakazy, nak- nakazy, że dał prawo, że to jest miłość. A potem wierzyłeś w brednie, że oto jedyny syn impotenta, który stworzył jedynego, dał się ukrzyżować za nas i już jesteś odkupiony. A potem masz czekać w iluzji oczekiwania, że on przyjdzie i w imię tego Boga, tej bestii, osądzi żywych i umarłych i powie ci twoje grzechy. Kochani, osądzanie nie jest miłością. To ty tylko osądzasz siebie i kiedy kochasz to, z tego wychodzisz. Słowo grzech z greckiego znaczy nietrafienie. To jest dar naszych doświadczeń. I kiedy głęboko przyjmujesz tę świadomość, że ten świat miłością nie był, rozpoczynasz ten świat kochasz, kochać, bo już kochasz siebie. Już nie słuchasz okrutnego Boga i nie czekasz na ochłapy, które On ci da, bo to ty ten świat zmieniasz i ty obnażasz o nim prawdę, bo się budzisz. Już się nie lękasz, znika z ciebie strach, bo nie masz takich emocji. Wszystkie te emocje przyjąłeś do siebie, od niczego się nie odcinasz. Nie drżysz już, że jakakolwiek bestia przyjdzie i ciebie ukara. To wszystko jednak wypływało z twojej świadomości, z jedności miłości, którą ja jestem, którą ty jesteś. I to jest potęga, którą tworzymy, aby zobaczyć to wszystko, że to, co odczuwasz, to się dzieje. Jeśli byłeś takim Bogiem, to nie dziw się, że taki świat tworzyłeś. Taki świat, kurczę blade, tworzyliśmy. Poprzez świadomość zbiorową przenikaliśmy siebie wojnami, wpajaliśmy dzieciom nienawiść, walkę i składaliśmy je dla, w rytuałach dla takich bogów. A teraz masz się ocknąć, masz się przebudzić. Mówisz, że jesteś osobą duchow-, duchową, że Że się budzisz, a jednak głęboko tej energii nie uwolniłeś. Wyższości innego świata. A ten świat pokazywał ci prawdę, czym jest. Jak jest czarny, jak jest okrutny, jak jest zazdrosny, jak jest potężny, jak jest oszalały na punkcie władzy, kontroli. Kontro, kontrola, taka psycho, so, psychopatyczna kontrola wszystkiego. Abyś się oddał, abyś się podpiął pod ten świat, abyś powierzył swoje życie i życie swoich nowonarodzonych dzieci dla tej potężnej siły, którą stworzyłeś. Dlaczego ta siła nie ma nad tobą władzy? Bo się uwalniasz z tego, bo dostrzegasz miłość i w ten sposób wychodzisz ze świata śmierci, że świat Hadesu istniał tylko w twojej, <clears throat> powiedziałbym, chorej wyobraźni.